Witam wszystkich w Microsoft Flight, grze dostępnej darmowo na serwerach Steam od 2009 roku. Jest stworzona przez Microsoft, jak już wcześniej powiedziałem. No i cóż, zobaczymy, jak się prezentuje. Jest to taki testowy sprawdzian dźwięku. Zmienię parę rzeczy, mam nadzieję, że będzie lepiej po prostu. Lepsza jakość dźwięku. A jeżeli się spodoba sama seria, no to też będę dalej nagrywać to. Ale cóż, play, tak, to jest darmowa gra jest tylko dostępna taka paczka na Hawajach. Rozgrywają się misje, te loty. I tak mamy tutaj Kauai, Oahu, Molokai, Maui, Hawaje i inne wyspy hawajskie. No tak, a więc na wstępie powiedziałbym oczywiście aloha. Także zobaczymy, czy ta gra jest warta świeczki, warta zagrania. No, gra, nie wiem, to chyba symulator jest. Ale czy symulator też nie jest grą? No przecież też jest to w pewnym sensie jakiś rodzaj rozrywki. To już wam zostawiam do komentowania. Ale cóż, sprawdźmy, jak sobie poradzę w tego typu aplikacji. Żeby nie powiedzieć grze. Już pomijając scenki, nie lubię scenek.
You ready to fly?
Za długo by zajmowały.
Move the controller right and left to turn, or forward and back to climb and descend.
Ok, move the mouse left, right, up and down. Ok, czyli sterowanie jest myszką. Sobie polatamy sobie.
Good. You see those hot air balloons ahead of us?
Checkpoint, ok, mam checkpoint.
Let's weave our way around them. Try not to hit them, though.
Weave through the hot air balloons.
Very nice. Whoa, that was close.
Ok. No, było blisko, masz rację, było blisko. Zalecimy. O kurcze!
You're getting the hang of it.
Fuck, ale bym uderzył ładnie. Dobra, zawracamy i lecimy do tego. Nie wiem w sumie. O kurcze!
One more.
O kurcze!
Let's see if you can get around this last balloon.
Nie wiem w sumie, jaki cel to ma. Ale chyba chodzi o szybkie zwroty i nawroty, czy jak tam się fachowo nazywa.
Great job. This next balloon is higher. We'll have to climb to it. Go ahead and throttle up to full.
Aha, mam wzmocnić do 100%.
Good. See how our speed decreases as we climb, even with full throttle?
Chyba ciąg to jest chyba, ale nie jestem pewien.
Always throttle up to climb.
Jeszcze sprawdzę później w słowniku.
Try not to climb too steeply, or we'll slow down too much and stall.
No, lecę do tego balonu.
Good job.
I jest, udało się.
We'll have to descend to get to the next balloon.
Teraz mamy do niego lecieć.
See how our speed increases when we descend?
Tak.
Throttle back when descending.
Wzrasta. A mam teraz do 50% zmniejszyć ten ciąg.
Nicely done. Let's put your new skills to use and make your first landing.
Okej. I teraz mamy lądować.
Turn right and line up with the runway.
Okej. Myślę, że to nie będzie większy problem.
Lower the landing gear as well.
Mam nadzieję, że to nie będzie większy problem.
Throttle down to about 45% for our approach.
Mamy zmniejszyć do 45 ten ciąg cały.
Okay, I'll lower the landing gear. Getting close.
Mamy teraz powoli schodzić.
Throttle down to idle, lift the nose, and let the Settle onto the ground.
Okej, zmniejszając ciąg. Okej, można powiedzieć, że miękkie lądowanie było.
First landing.
Tak, wylądowaliśmy na lotnisku, dostaliśmy więcej, 200 punktów. Nie lotnisku, tylko pasie startowym. Znaczy to jest lotnisko, ale runway to jest pas startowy, także. A, slow down X, a przegapiłem tą część. No ale cóż, scenka końcowa. Scenka końcowa, new best score. Czyli zakładam, że to powinno właśnie być 1050. Tak, to był 1050. Dziękuję, akceptuję to. I idziemy do następnej misji. Wedding Party, Gold Rush, Hilo Bay or Stearman Intro. A ja wezmę sobie bodajże wesele, jeżeli dobrze rozumiem. Bo wedding to chyba ślub, a party no to przyjęcie, no to chyba wesele. Mi się przynajmniej wydaje.